Jak wynika z danych opublikowanych przez Biuro Ruchu Drogowego Komendy Głównej Policji, w pierwszej połowie 2025 roku doszło do 9525 wypadków drogowych. Jest to o 403 mniej niż w tym samym okresie poprzedniego roku. W wyniku tych zdarzeń śmierć poniosło 721 osób, to o 168 mniej niż rok wcześniej. 11 177 osób zostało rannych, co oznacza spadek o 287 w porównaniu do pierwszego półrocza 2024 roku. Najczęstszymi przyczynami wypadków pozostają niedostosowanie prędkości do warunków ruchu, nieustąpienie pierwszeństwa przejazdu i nieprawidłowe zachowania wobec pieszych. Jest więc nieco lepiej niż było, ale skakać z radości nie będziemy, bo wciąż giną ludzie.
Dzień dobry, witam Państwa w programie Na Osi, w naszym cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić. Ja nazywam się Roman Laten, a ze mną jest Sebastian Wątroba, z którym za chwilę będziemy oglądali jakieś zdarzenie drogowe. I o co nam będzie chodziło, Sebastian?
No właśnie będziemy starali się zastanowić nad tym, czy można było zapobiec zaistnieniu tego typu zdarzeniu. Zresztą sami Państwo zobaczą, ocenią razem z nami, co tu zrobić, żeby takich zdarzeń było jak najmniej na naszych drogach. Zapraszamy, zobaczmy.
Zobaczmy.
O!
Autko z kamerą wjeżdża na skrzyżowanie przy zielonym świetle, co widać wyraźnie.
Więc tutaj chyba raczej nie ma wątpliwości, kto się zagapił.
Może wjeżdżał na późnym zielonym.
No tak, to ewidentnie musiało być dla tego srebrnego samochodu późne zielone i to bardzo późne zielone. A tu dosłownie pojawił się jak duch. Nagle, pach. O, zobaczmy, jedziesz i o. Więc no, kierujący pojazdem z kamerką nie miał żadnych szans wykonać jakiegokolwiek manewru, żeby po prostu no, nie doszło do tego. Ewidentna gapa za kółkiem w srebrnym pojeździe.
Tak, bo ten srebrny pojazd znalazł się dosłownie przed maską tego pojazdu z kamerą.
Tu też przyczyn, bo może się akurat też tak zdarzyło, jak kiedyś już o tym mówiliśmy, może ten kierowca też zasłabł, może się stało coś, co spowodowało, że nie zachował koncentracji i wjechał na czerwonym świetle dla siebie.
Trudno ocenić, jaką prędkość miał ten srebrny samochód, bo to jest za krótkie zdarzenie. Nie widzimy tej drogi, z której on jedzie.
Ale być może właśnie przyczyną było to, że docisnął gazu, żeby zdążyć. Co zrobić, żeby uniknąć takiej sytuacji? No nie wjeżdżać na żółtym, a tym bardziej na czerwonym, na skrzyżowanie. Bo potem już nie ma szans na jakiekolwiek działania. Dochodzi do zderzenia, uderzenie boczne, jedno z gorszych, jakie może być.
Tak, no nie dajemy sobie ani innym żadnych szans na uniknięcie tego typu zdarzenia. No, to już na pewno nie róbmy czegoś takiego, że o, zapaliło się żółte, to może jeszcze zdążę. Bo to też jest częstą przyczyną właśnie takich wjazdów na skrzyżowanie.
Tak.
Także to
No i co, jak to nazwać? Gapiostwo?
jak duch, po prostu pojawił się nagle, jak duch.
Duch na skrzyżowaniu.
Tak. Przedstawiliśmy Państwu zdarzenie drogowe. My mieliśmy jakby taką opinię na ten temat, na temat tego, co tu się wydarzyło, jak do tego doszło. No ale oczywiście Państwo może widzieliście to inaczej, więc piszcie do nas, prawda?
Tak jest. Piszcie do nas na nasz kanał na YouTubie, lajkujcie go i subskrybujcie. I tam na tym YouTubie możecie też zostawiać swoje komentarze odnośnie zdarzeń, które my omawiamy i przedstawiamy swój punkt widzenia.
Tak jest. Zapraszamy Was do oglądania programu Na Osi.
I do zobaczenia w następnym odcinku.
Do zobaczenia.